Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Ten, kto nie jest wystarczająco odważny, by podjąć ryzyko, niczego nie osiągnie, mawiał niegdyś legendarny pięściarz Muhammad Ali. Kto dziś będzie miał więcej odwagi, kto będzie w stanie podjąć większe ryzyko, temu się to opłaci, ten wjedzie autostradą żużlową do finału rozgrywek PGE Ekstraligi. Stadion Olimpijski Wrocław i mecz o wielki finał Betard Sparta Wrocław kontra Apator Toruń. Mamy wielką przyjemność skomentować to dla Państwa, a mówimy dzień dobry.
Patryk Malitowski.
I Maciej Noskowicz, trzeci wyścig dnia. Jadą arcymistrzowie, ale kto będzie tym najlepszym? Łaguta, Dudek, Janowski, Lambert, taśma poszła w górę, kto najlepiej? Chyba Łaguta, Dudek próbuje się na niego położyć, ale wypchnięty w to wszystko chce wejść Maciej Janowski, Sparta na prowadzeniu, ale Dudek próbuje bardzo szeroko teraz przycinka do kredy, Lambert w to wszystko wchodzi. Jakie ściganie przecudowne! Dudek przy kredzie, Janowski troszeczkę szerzej, Dudek czy atakować, czy się bronić? Jeszcze w to wszystko chce wejść Lambert, ależ walka dwóch medalistów indywidualnych mistrzostw Polski. Janowski chyba jednak on na drugie miejsce wyjdzie, chociaż Dudek bardzo szybki, jedzie szerzej i teraz czy przytnie do kredy? Jak na razie Spartanie na dwóch pierwszych miejscach, ale Dudek siedzi na kole Janowskiemu, bliziuteńko, Maciej Janowski szerzej, to jest chyba klucz do tego, aby obronić to drugie miejsce. Ostatnie okrążenie, fantastyczna walka o drugie miejsce, Janowski czy Dudek, Dudek czy Janowski? Chyba jednak Magic, będzie magia we Wrocławiu, będzie magicznie za chwilę, bo Spartanie już wyjdą na plus 8. Dudek podgryzał, Dudek atakował, Dudek był blisko, ale co z tego, skoro Sparta się cieszy? Sparta po raz drugi wygrywa 5-1. To jest początek wyśniony, to jest początek wymarzony, to jest początek piekielny, jeżeli chodzi o Spartę Wrocław. Łaguta świetnie na starcie, a później ten koncert, który mieliśmy na pierwszym okrążeniu, poszachowali się tutaj jak talia kart w jakimś kasynie. Było przepięknie, ale ostatecznie dwóch zawodników Sparty na dwóch pierwszych miejscach, Janowski z Dudkiem. Przepiękna to rywalizacja zakończona jego triumfem. Lambert bez punktu, 5-1 po raz drugi. Szósty wyścig dnia przy 12-punktowej przewadze ludzi z Wrocławia od Krety. Robert Lambert, a po prawej stronie Maciej Janowski, dalej w żółtym Wiktor Lambert i w niebieskim Kevin Małkiewicz. Oj, oj, oj.
Aj, mamy niebezpieczną sytuację, tak.
Oj, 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 co my tu mieliśmy?
Tu defekt motocykla Macieja Janowskiego.
Wystrzelił ten motocykl jak z procy. Widzimy, że Maciek gdzieś trzyma się za prawą nogę. Widzieliśmy już takie sytuację i to był Artiom Łaguta wtedy, tak.
Mieliśmy podobną sytuację, prawda? Tak, też razem komentowaliśmy ten mecz, bodajże Wrocław-Toruń, nie wiem, czy to ten...
Tak. To wtedy była awaria dźwigienki sprzęgła.
Lambert biały, Lampart żółty i Małkiewicz niebieski, bez Macieja Janowskiego, zatem start Lamberta, czego należało się spodziewać. No i teraz walka z nieopierzonym młokosem ze Sparty Wrocław Małkiewiczem. Lampart sobie radzi, jest bardziej doświadczony, mimo że nie najgorszy start juniora ekipy z Wrocławia. Jadą zatem na 5-1. Torunianie będą pewnie teraz szukać, a w takim wyścigu na pewno szukają punktów i robią to, bo prowadzą podwójnie przyjezdni, tak jak mówiliśmy, Lampart i Lambert, bo oni na dwóch pierwszych miejscach na dwa okrążenia przed końcem. Sytuacja już chyba rozstrzygnięta, chociaż junior Sparty Wrocław trzyma się no, dość dobrze, jeżeli chodzi o stratę do zawodnika w żółtym kasku Wiktora Lamparta, ale nie na tyle, aby tutaj móc zagrozić. Apator wygra zatem 5-1, mówiąc brzydko, skorzysta na tym pechu Macieja Janowskiego, którego podejrzewam, wręcz jestem pewien, nie zobaczymy już do końca tych dzisiejszych zawodów. Małkiewicz zbliżył się do Lamparta na tych ostatnich metrach, ale nie na tyle, aby go wyprzedzić. Ale tak jak mówiłem, ładnie, bo trzymał kontakt młody zawodnik Sparty Wrocław. Lambert wygrał, no bo musiał to wygrać, nie było tutaj żadnych wątpliwości, ale ta druga pozycja Wiktora Lamparta, no szału tutaj nie było, mam wrażenie, jeżeli chodzi o prędkość, o takie bezdyskusyjne zwycięstwo. No ale liczby są takie, a nie inne. Sparta prowadzi, ale już nie różnicą 12 a 8 punktów, 22-14. 10. wyścig dnia, Wright, Lewandowski, Łaguta, Dudek. Jedziemy w dalszym ciągu na 8-punktowym prowadzeniu gospodarze. Kto najlepiej, świetnie ze startu w niebieskim. Łaguta, jak tu będzie...
Ajajajaj.
Ja już nic nie powiem. Nie chcemy tego oglądać.
Zapowiadało się na to od samego wejścia w wiraż. Ja już podniosłem ręce do góry. Bardzo blisko krawężnika Charles Wright. Nie chciał, żeby zamknął go Krzysztof Lewandowski. Podbiło jego motocykl już na samym wejściu i wyprostowało. No nie był w stanie tego opanować.
5 ostatnich wyścigów tego dramatycznego spotkania. Przedpełski, Łaguta, Dudek, Pawlicki. Jedziemy w 11. biegu. Zaspał na starcie Patryk Dudek od razu do krawężnika. I czyżby razem z Przedpełskim mieli dokonać rzeczy niebywałej? Jak on tam się próbuje zmieścić? Niesamowity jest Łaguta, bo był przez moment na pierwszym miejscu, ale Dudek jest pierwszy. Patrzy, gdzie kolega z drużyny Kolega był przez moment drugi, teraz jest trzeci. Walczy niesamowicie z Pawlickim, 4-2 dla Apatora, a Łaguta zabiera się za Dudka, ale Przedpełski przed Łagutą. Ile ten wyścig ma historii, jak ciasno, jak niesamowicie emocjonująco i ta głowa Dudka krąży w lewo, w prawo, jakby chciał niczym jakiś wędkarz przytulić Przedpełskiego do siebie. Ma Toruń prowadzenie 5-1. Łaguta szaleje, tańczy, ale Przedpełski z takim spokojem stoickim na tym drugim miejscu. Ostatnie okrążenie. Toruń ma prowadzenie 5-1. Łaguta chce wyjść z siebie, aby wyszarpać Przedpełskiemu drugie miejsce. Jest szybszy chyba, ale Przedpełski obroni się czy nie obroni? Ostatnie metry. Łaguta czy Przedpełski? Jednak Paweł Przedpełski drugi, Dudek pierwszy. Toruń wraca do gry. Ależ to był wyścig. Na małym dystansie, na małej przestrzeni walczyli, zwłaszcza na drugim okrążeniu drugiego łuku. Było tak ciasno jak na ulicach Mickiewicza i Paderewskiego we Wrocławiu, bo w okolicach tych ulic po 15 lepiej się tam nie pojawiać. Ależ to był wyścig, no i Toruń wygrywa. Czekali kibice Aniołów na taki wyścig i oni pokazali nie anielską, a diabelską moc, bo pojechali z zębem. Wygrali nie byle z kim, bo z Łagutą to chyba jeden z najpiękniejszych wyścigów tego meczu. Jedziemy! Małkiewicz, Lambert, Kowalski, Afelt, kto najlepszy? Lambert na dojeździe, nie! Wrocławska młodzież przed Brytyjczykiem! Ależ historia, Małkiewicz i Kowalski! Co zrobi Lambert? Czy będzie próbował? Próbował na pewno, ale czy wrocławianie na to pozwolą? Cała wrocławska publiczność teraz z tymi chłopakami, z tym 16-letnim młokosem, no i z o wiele bardziej doświadczonym, ale też juniorem Kowalskim, który go pilotuje. Lambert gdzieś z tyłu, zupełnie się nie liczy. Brytyjczyk, dwa okrążenia za nami. Sparta na dwóch pierwszych miejscach. Sparta jest złota warta, bo w tym 1/12 wyścigu jadą niesamowicie juniorzy wrocławskiej ekipy. Lambert niby się zbliżył, ta odległość trochę mniejsza, ale wrocławska młodzież to złota młodzież w tym wyścigu. Jeszcze jedno okrążenie. Małkiewicz, jeżeli dojedzie na drugim miejscu, będzie pewnie wiwatowany, będzie oklaskiwany, będzie noszony mentalnie na rękach przez wrocławską publikę. Lambert konsekwentnie przy kredzie, ale Małkiewicz będzie drugi minimalnie, ale jednak Kowalski pierwszy. Wrocławska młodzież jest the best. Wrocławska młodzież zrobiła rzecz niesamowitą. Jak te chłopaki wrocławskie się cieszą. Ho, ho. Kowalski, to, że przywiózł trójkę, to wiedzieliśmy, że tak może się skończyć, ale Małkiewicz robi tak kapitalną robotę, że aż się nie chce wierzyć, że można przecierać oczy ze zdumienia. Kibice wręcz chyba płaczą ze wzruszenia, bo Lambert, mimo że próbował, to w tym ciele Lamberta chyba jakiś inny, słabszy zawodnik, bo ja tego gościa nie poznaję dzisiaj, a Wrocław szaleje, bo ta wygrana 5-1 Przybliża poharataną Spartę Wrocław do wielkiego finału.
Ciężkie zadanie przed Torunianami. Dwa razy po 5-1 Piotr Pawlicki, Bartłomiej Kowalski. Do nich należy oczywiście zadanie, żeby to utrudnić i zagwarantować awans do finału.
Bieg o finał od Kredy Pawlicki, Przedpełski, Kowalski, Lambert. Czy za chwilę Wrocław oszaleje? Czy Toruń przedłuży szansę na awans? Kto będzie w stanie spełnić marzenia? Wrocławianie na dwóch pierwszych miejscach. Pawlicki i Kowalski na 5-1. Toruń w opałach. Toruń musi wyszarpać 5-1, ale tu 5-1 prowadzą wrocławianie. Pawlicki obejrzał się, gdzie Kowalski. Kowalski w bardzo trudnym boju z Przedpełskim, ale Wrocław w ekstazie, Wrocław szaleje. Kowalski w defensywie żużlowej, ale Pawlicki jest pierwszy. Mają teraz wynik wymarzony, wyśniony, dwa okrążenia za nami, ale wynik jest z perspektywy Sparty przecudowny. Torunianie na trzecim i czwartym miejscu, Przedpełski trzyma dystans, Lambert dziś słabiuteńki, ostatnie okrążenie. Droga do finału, droga do raju, droga do finału, w którym już czeka Motor Lublin. Przed Spartą utorowana, tu już nie ma przeszkód, jak na autostradzie na A4, gdy nie ma korków. Pawlicki i Kowalski, za chwilę stadion eksploduje, stadion oszaleje. Sparta Wrocław w wielkim finale, po bólach, po męczarniach, po tej całej historii z kontuzjami. Ależ wzruszenie tych kibiców wrocławskich, bo wracają z bardzo dalekiej podróży. I ten Pawlicki, któremu dziś absolutnie nic nie wychodziło, może poza pierwszym wyścigiem, stanął na wysokości zadania. I Kowalski, od którego także bardzo dużo zależało, bo dziś mylił się bardzo rzadko Bartek. 5-1, czerwono-żółto na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu. Sparta Wrocław wyszarpała dosłownie ten finał. Apator Toruń będzie walczył tylko o brązowy medal.
Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.